Tutaj naszych gości. Przyszły do nas tutaj sówki i robaczki. Brawa, Dawidowi też. Oczywiście zapraszamy również nauczycielki tutaj. Brawa. I panią dyrektor. Brawa. Słuchajcie, z okazji naszego ważnego dnia pasowania na zerówkowicza chcielibyśmy wam przedstawić kilka wierszyków i piosenek. Zapraszamy.
Piekarz musi zaś pracować, by nie brakło chleba. Anioł stróż pilnuje duszy, by poszła do nieba. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga. Królik wydobywa, rybak łowi ryby, pan czarodziej coś czaruje, ale tak na niby. Żołnierz tam pilnuje granic, bo pilnować trzeba. Anioł stróż pilnuje duszy, by poszła do nieba. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga. Hej! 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 Nauczyciel uczy dzieci, aby mądre były. Chemik bydło produkuje, by się dzieci myły. A rolnik sieje trawę, aby sobie rosła. Anioł stróż pilnuje duszy, by do nieba poszła. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga. Aniele, aniele, niebieski posłańcu, przy mnie stój, przy mnie stój, w tańcu i w różańcu. Aniele, aniele, wysłanniku Boga, czuwaj, bo, czuwaj, bo niebezpieczna droga.
My jesteśmy już starszacy, wszyscy mili, ładni tacy. Chcemy pięknie was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Wszyscy pięknie dziś ubrani, uśmiechnięci, uczesani. Dzień ten w sercach nam zostanie, bo dziś będzie pasowanie. Teraz pora na występy, każdy tutaj jest przejęty. Mili Państwo, posłuchajcie, oklaskami nagradzajcie. Gdy dzień wstaje i wita świat, ranną porą wstaję i ja. Mama pomaga ubierać się, do przedszkola prowadzi mnie. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam. Przedszkole domem drugim jest. Czasem rano trudno mi wstać, chciałoby się leżeć i spać. Lecz na mnie auto czeka i miś. Co będziemy bawić się dziś? Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam. Przedszkole domem drugim jest. Zamiast mamy panią tu mam, bardzo dużo wierszyków znam. Śpiewam i tańczę, wesoło mi i tak płyną Szkolne dni. Ja chodzę tam co dzień, obiadek dobry jem, a po spacerze w sali wesoło bawię się. Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkole domem drugim jest. My, starszaki, przedszkolaki, bardzo fajne z nas dzieciaki. Gdy się rano spotykamy, na powitanie cześć wołamy. Tutaj bardzo się lubimy, zawsze zgodnie się bawimy. Tu uczymy się, biegamy, tu tańczymy i śpiewamy. Bardzo lubię swe przedszkole i co rano z łóżka kyk, bo doczekać się nie mogę, by już z kolegami być. Nauczymy się literek, potem czytać, pisać też. I będziemy mogli sami już przeczytać każdy wiersz. W naszej grupie jest wesoło, lubimy bawić się razem w koło, ale dziś w przedszkolu wielkie zamieszanie, bo już za chwileczkę będzie pasowanie. Ja przedszkolak dzielny, chcę być zawsze uśmiechnięty. Będę słuchał wszystkie panie, codziennie zjadał śniadanie. Będę dbał o zwierzęta, chronił kwiaty, aby świat był piękny i bogaty. Będę się pilnie uczył i bawił, a wiadomo, w pierwszej klasie się pojawił.
Chcemy zaprosić panią dyrektor.
Kochani, kiedyś na rycerza pasowano mieczem. Ja na zerówkowicza będę was pasowała czym? Ołówkiem. Podejdę do każdego, położę mu ołówek na ramieniu i powiem, pasujecie na zerówkowicza, a wy mi podacie prawą rękę. Ok? Na potwierdzenie tego ważnego wydarzenia. Dobrze? Pani wręczy wam dyplomy.
Super. Gratulacje. Proszę. Proszę bardzo. I Maja. Gratulacje, proszę bardzo. Słuchajcie, pokazujemy dyplomy. I brawo!
Słuchajcie, ja wam gratuluję. Idźcie odważnie w świat. Spotykajcie samych dobrych ludzi. Bądźcie mądrzy i dobrzy. Gratulacje.
Jeszcze raz. Brawo! Pan jest.